Czerwona tarcza to Litwin. Drodzy Państwo, proszę zwrócić uwagę na to, że nie ma on osłoniętej twarzy, że jest bez nosala. Ale teraz soczyste, mocne uderzenie na głowę, chociaż broni się, macha jak wiatrakiem, proszę Państwa. Macha, można powiedzieć, jak rolnik, który młóci zboże tym mieczem. Te ciosy dochodzą. Co prawda nie robią one może aż tak dużej krzywdy przeciwnikowi, jakby chciał, żeby robiły. Ale teraz Polak widzę, o i cudowne uderzenie Litwina. No, proszę Państwa, znowu sędziowie będą musieli twardy orzech do zgryzienia, ale to uderzenie było prawie nokautujące. Gdyby włożył w to trochę więcej siły, przekonania, być może wybiłby z równowagi przeciwnikowi. Zobaczcie, teraz oni się otwierają, przewracają. Oj, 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 oj. Następne czyste, soczyste uderzenie w głowę. Oni, proszę Państwa, jeszcze mają ostatnie siły. Jeszcze próbują teraz przekonać sędziów, wypunktować przeciwnika. Ale teraz mocne uderzenie. Aj, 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 aj. Sprytne to było. Bardzo sprytne. Ja patrzę na sędziów. Czasu zostało do końca pojedynku. Koniec. Proszę Państwa, brawa dla Litwina i brawa dla Polaka. Czekamy teraz na werdykt sędziowski. Proszę Państwa, zwycięzcą tego pojedynku i droga do finału otwiera się przed przedstawicielem Litwy. Sława temu, który wygrał, ale